Przez te towary zajęli pokład pasażerski. Ja mam dobre miejsce, bo tutaj wygodniej i nikomu nie przeszkadzam, nie muszę się tłuc tam między ludźmi. Ale to mnie kosztowało 3 noclegi na statku wcześniej. Tutaj zejście jest pod pokład do maszynowni. Strasznie głośno tu. A tutaj jest kuchnia. Królestwo kucharza. Teraz nie będzie już nic słychać. Oprócz motoru. Tam ładuję baterie swoje do akumulatorki, do kamery. Finish. Tak zawalony. Tak zawalili ten pokład pasażerski. Coś strasznego. Ważniejszy jest towar niż człowiek. Ludzie się muszą ściskać. To też jest pasażerski pokład. Pierwsze piętro, tak można nazwać. Też zawalone jest towarem. No ten jest by niepotrzebny był, bo tyle ludzi nie ma, żeby zapełnić ten pierwszy pokład. Ten już by można było przyjąć, ale ten pierwszy to zrobili jaja.
Teraz idę na ten górny pokład. Tu są kabiny dla załogi. Kto chce wykupić, może sobie drożej zapłacić. Jechać wygodniej. Ja wiem, czy wygodniej. Zbiornik na wodę. Z tej wody korzystamy przy kąpieli i w ubikacjach. Woda prosto z rzeki. Może filtrowana lekko, żeby gałęzi, słomy, jakichś drobnych tych nie było śmieci. A teraz idę do sterówki. Tam już pasażerom nie wolno, ale tu wszystko wolno. Najczęściej baby tam siedzą i gadają i przeszkadzają sternikowi. A moje miejsce ulubione to jest tutaj na tym zepsutym fotelu. Jakoś się da rady siedzieć i idzie. Najważniejsze jest obserwowanie prawego i lewego brzegu, bo naprawdę jest Ucayali piękną rzeką, jeszcze dziewiczą. Teraz jest bardzo szeroka, bo się połączyły dwie Ucayali, prawa i lewa. Drugi turystyczny statek, to są najczęściej niemieckie statki, pływają po tych ważniejszych rzekach Amazonii. Amazonia w luksusie. A ja wolę ten mój, gdzie mam kilka pokładów, ciekawsze jest to życie. Może nie ma luksusów, ale jeżeli ktoś jest nastawiony na zwiedzanie, na oglądanie brzegów, to nie ma lepszego statku. Do Pucallpy na pewno nie płynie, bo by to zajęło kilka dni. Ale kto płynie, to powie, byłem na Ucayali.
Dolna Ucayali to jak Amazonka. To kupiłem. Co tu mamy? Ryba, kasawa, ryż i kawałek banana pieczonego. Tu kończy się Ucayali. Z lewej strony Marañon, rzeka źródłowa Amazonki, a z prawej strony Amazonka. Rio Marañon. Odtąd przybiera nazwę Amazonka. Już płyniemy po Amazonce. Jak potężna jest na 4000 km przed ujściem Amazonka, to widać teraz.
Jest niesamowite morze wody. Milton jest oficerem od motoru, od silnika. Właściwie to jest druga osoba po kapitanie, najważniejsza, bo jeżeli silnik nie działa, to statek nie płynie. Ostatnie ujęcie influence Amazonki, Marañonu i Ucayali. Amazonka przywitała mnie deszczem. Na piąty dzień przed świtem dopłynęliśmy do Iquitos nad Amazonką. Już od 4 rano na nabrzeżu działa bazar rybny. A ja czekam do przyzwoitej godziny, by opuścić statek. Jest w tej chwili za 26 rano. Trochę wcześnie na szukanie noclegu. Statek zaczęli już rozładowywać. A jest co? Ostatnie drewniane łodzie na Amazonce. Godzina 6:05. Taką prawdopodobnie lancią będę płynął do Santa Rosy przed Tabatingą. Lancia oni nazywają właśnie te statki.